A może jutro zrobimy piżama party?
Tak, i zaprosimy naszych przyjaciółki.
Tylko co będziemy robić?
A może zrobicie wspólnie oryginalne bransoletki?
Przecież to Cool Maker.
Tak, to Cool Maker Pop Style.
Zestaw do tworzenia bransoletek.
Ale tu w środku jest dużo koralików.
Zielone, pomarańczowe, złote, niebieskie.
I kolorowe gumeczki. Zróbmy razem pierwszą bransoletkę.
Przygotujmy koraliki.
Teraz zakładamy dwie gumeczki i zakładamy koraliki na gumki.
Tu naciskamy.
Jedna już gotowa.
Ja już dużo zrobiłam.
Pomóc wam przy robieniu tych bransoletek?
Nie trzeba, mamo, to jest bardzo proste.
Pierwsza bransoletka jest już prawie gotowa. Wystarczy nacisnąć.
Wow, muszę ją przymierzyć.
Jest piękna! Ale się szybko robi te bransoletki.
I nie trzeba nic ciąć, wiązać, ani robić zapięcia.
Róbmy kolejne bransoletki.
I już gotowe!
Te bransoletki to mnóstwo wzorów i kolorów.
Można łączyć koraliki w dowolny sposób.
A ja zrobiłam sobie bransoletkę z moim imieniem.
Jeżeli bransoletki nam się znudzą, możemy wymienić koraliki na inne. Ale będziemy mieć jutro fajną zabawę na piżama party.
Zrobimy bransoletki przyjaźni.
Dla naszych besties!